Ho, ho, ho! Drogie dzieci, co ja teraz zrobię? Zaprzęg mi uciekł i tutaj jestem sam. Może jakiś autobus jeszcze pojedzie. Wow! Wszystko już pojechało. Może złapię jakiś autostop. Zobaczymy. Ho, ho, ho! Do stu reniferów! Naród ty będziesz miał. Dobry człowieku, dobrze, żeś się zatrzymał, bo ja do Zamarsk, do dzieci z prezentami jadę. Czy ty mnie zabierzesz?
Święty Mikołaj, z miłą chęcią, tylko brakuje mi tu miejsca, za mały traktor. Może, może zasłużyłem na jakiś większy w przyszłym roku, to cię na pewno wezmę.
Wo, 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 to... To... To za rok pomyślimy i nad tym.
Dobra.
Oj, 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 oj. Co ja teraz zrobię? Jak ja zdążę do tych dzieci w Zamarskach? Te grzeczne dzieci na mnie czekają, a ja mnie mam sani. Wo, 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 wo. O! A co to za sanie? Chyba wiem, jak dojadę do was. Ale sanie! Uh! Kochane dzieci, mamy sanie! Jadę do was! Uh!
Ło! Chyba przesadziłem, drogie dzieci, a wy czekacie na mnie! Ho, ho, ho!
Mikołaju, co się stało? Co się stało, Mikołaju? Mikołaju, co się stało?
Dobry człowieku, sanie stanęły, nie chcą jechać. Co ja mam począć te w tej chwili, a dzieci czekają.
Przesadziłeś, co się stało? Co się stało? Pożyczy ci traktor?
No pewno!
To bier, a ja popilnuję.
Dziękuję, dobry człowieku.
Jedź do naszych dzieci, jedź!
Jadę do was, drogie dzieci! Ho, ho, ho!